Dzień doberek, to znowu ja i kolejna reakcja na polską muzykę. I tym razem Quebonafide. Jesień. Jezu, mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Quebonafide. Dajcie znać w komentarzach. Lecimy. Kojarzę tego pana. To ten, który pływał w ogórkach? Piosenka Papuga chyba, nie? Tam był jeszcze Mata i kurczę, ktoś jeszcze. Ktoś jeszcze tam był. Lecimy, zaczynamy. To jest smutna piosenka.
Kiedy nie wieje, to nie wiem, co robi wiatr.
Kim jest ta pani? Ja myślałam, że to jest tylko ten Quebonafide.
Kiedy nie wieje, to nie wiem, co robi wiatr. Kiedy cię nie ma, wiem, jaki się robi świat. Już nawet Joji na słuchawkach brzmi jak żart. Siedzę i kręcę w tym slow motion własny płacz.
Jakby ktoś mi mózg połoskotał. Ten głosik taki bardzo delikatny. Co to za dziewczyna? Dajcie znać w komentarzach. Bardzo ładnie. Jeszcze raz.
Już nawet Joji na słuchawkach brzmi jak żart. Siedzę i kręcę w tym slow motion własny płacz. Dziś spadnie deszcz, a później pewnie znowu łzy. Jestem wędrowcem, który biegnie w morzu mgły. Na zewnątrz dobrze, ale wszystko w środku drży. Zniknęło słońce i świat nie jest w końcu zły.
Bo jest najgorszy, więc musimy się trzymać za rączki. Ludzie wokół są smutni jak w Rosji. Nienawidzę Warszawy.
Czy ja się nie przesłyszałam?
W końcu zły.
Bo jest najgorszy, więc musimy się trzymać za rączki. Ludzie wokół są smutni jak w Rosji. Nienawidzę Warszawy i nie chodzę sam do lekarzy. Nie jestem dorosły, może jakoś to przejdzie do wiosny. Czytam wasze pojebane posty. Tyle toksyn w sobie macie, chłopcy, to gorsze niż ta czarna kawa i tosty. Szczeniaku, życie to nie jest Wall Street. Wydałem ten twój łańcuch na książki. Gdyby nastrój zależał od forsy, nie czułbym się źle, ale czuję się źle, także jebać pieniądze.
Są rzeczy bardzo drogie, a są rzeczy, których niestety nie da się kupić za żadne pieniądze. Wiem, o co chodzi.
Nastrój zależał od forsy, nie czułbym się źle, ale czuję się źle, także jebać pieniążki. Nawet cukier potrafi być gorzki. Jebać wasze prezenty i wstążki, pewnie bym zdechł.
Trochę później do mnie dociera to, co on chce powiedzieć. Przepraszam.
Cukier potrafi być gorzki. Jebać wasze prezenty i wstążki, pewnie bym zdechł, gdybym łykał te krążki, yo.
Dziś spadnie deszcz, a później pewnie znowu łzy. Jestem wędrowcem, który biegnie w morzu mgły. Na zewnątrz dobrze, ale wszystko w środku drży. Zniknę
W porządku, że jest czarny ekran? Czy to jest dobry teledysk?
wędrowcem, który biegnie w morzu mgły. Na zewnątrz dobrze, ale wszystko w środku drży. Zniknęło słońce i świat nie jest w końcu zły.
Bo jest najgorszy.
Aha, że znaczy się, że jest pustka. Że nie ma ni... Do... Wow! Okej. Okej.
Ból jest przy głowie tak
W końcu zły.
bo jest najgorszy. Ból jest przy głowie tak jak odrosty. Obrosłem za bardzo, wypadł mi włos pokryty białą
Czekajcie, to... Ten pierwszy to nie był on? To nie był... To... Nie ogarniam. Myślałam, że to jest Quebonafide na początku. Ale to jest on właśnie, bo pamiętam, że podobnie wyglądał właśnie w tamtym utworze Papuga, nie? Dzwoni papuga. Zajebisty utwór. A to... Okej, dobra.
farbą. Mój ojciec tylko ojca grał jak
Przystojny jest. Jest przystojny.
Brando. Myślałem, że dawno za mną to szambo, ale chyba nie, chyba jest źle. Szczęśliwe rodziny ryją mi łeb. Patrzę głodny na malowany chleb. Na przemian wraca tęsknota i gniew. Tylko jej oczy działają jak lek. Biorę dawki podwójne, mogę łykać je tak jak komunię. Nawet nie pytaj teraz, co u mnie, ja nic nie rozumiem w butach na koturnie. Nadchodzi smutek, żebym lepiej słyszał. Nie wiem, o czym mam rapować i pisać. Linie są proste, tak jak linia życia. Zazwyczaj kiedy się przedawkuje szpital.
Dziś spadnie deszcz, a później pewnie znowu łzy. Jestem wędrowcem, który biegnie w morzu mgły. Na zewnątrz dobrze, ale wszystko w środku
Kim jest ta pani? Jezu, jak ona pięknie śpiewa. Jaki ma delikatny głos.
Miód dla moich uszu.
Drży. Zniknęło słońce i świat nie jest w końcu zły.
Wow! Nie oczekiwałam, że tam będzie jakaś dziewczyna. To było dla mnie naprawdę ogromnym zaskoczeniem. Nie widzieliście tego. To było dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Ale no, pięknie. Głos ma niesamowity. Bardzo mi się podoba, jak śpiewa ta dziewczyna. Nie wiem, czy ona tak śpiewa na żywo, ale no super. I nie ogarnęłam jeszcze tego momentu, że na początku to też był on, to był Quebonafide? Czy to był jakiś inny chłopak? Tego nie zrozumiałam. Czy będę tego słuchała na co dzień? Będę z Wami szczera? Nie, raczej nie. No bo ta piosenka jest dla mnie zbyt depresyjna, zbyt smutna, ale jest cudowna, jest przepiękna, więc na pewno dodam do swojej playlisty i kiedy będę chciała popłakać, kiedy będzie mi smutno, no to na pewno puszczę to w słuchawkach. Wydaje mi się, że ten chłopak, Quebonafide, kiedy pisał ten utwór, przechodził przez jakiś bardzo ciężki okres w życiu. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje, że ten utwór, ta piosenka to jest jego taka głębsza refleksja nad niektórymi rzeczami, na przykład pieniądze. Dziękuję, że byliście. Zaobserwujcie po więcej i koniecznie dajcie znać w komentarzach, czego mam posłuchać dalej.